Dzień dobry. Dziś w Onet Rano Wiem porozmawiamy o chorobie, która w Polsce dotyka blisko 800 tysięcy osób. Dotyka bezpośrednio, ale najczęściej chorują po prostu całe rodziny. Atopowe zapalenie skóry, bo o nim porozmawiamy, a ze mną Olga Łęgosz, współzałożycielka przedszkola Blue Bees i Fundacji Sukces Pisany Szminką, ambasadorka programu Rodziny Lipikar La Roche-Posay. Dzień dobry, Olgo.
Witam cię, Beato, i witam was wszystkich.
W swoim życiu masz oczywiście wiele ról, bo jesteś kobietą pracującą, niezwykle aktywną i zawodowo, i społecznie. Ale jak zapytamy każdą z nas, która jest mamą, która rola jest najważniejsza, to oczywiście każda z nas powinna odpowiedzieć oczywiście, no i odpowie pewnie, bo tak czujemy, rola mamy.
U mnie to zależy, w jakim momencie dnia zadasz mi to pytanie. <laughs>
<laughs> A teraz?
Teraz jestem akurat w pracy, <laughs> więc...
No dobrze, ale to skupiamy się dzisiaj na atopowym zapaleniu skóry, ponieważ jesteś mamą córki, która zmaga się z tą chorobą.
Tak. Tak, 108.
Powiedz, czym jest AZS i jak to się zaczęło w waszej rodzinie?
Tosia ma autyzm i poza tym ma AZS. Na samym początku, kiedy dostaliśmy diagnozę, że Tosia ma autyzm, to ten AZS wydawał się po prostu jakimiś zmianami na skórze, rzeczywiście uciążliwymi, które źle wyglądają.
Czyli nie wiedziałaś na początku, z czym przyjdzie się później mierzyć.
Ja po prostu na samym początku bagatelizowałam ten temat, dlatego że to, co myślę, że jest właśnie problemem przy AZS-ie, że my generalnie do chorób skórnych nadajemy taki element estetyczny, taką rolę estetyczną.
Mhm.
I ta rola estetyczna przy innych chorobach wydaje nam się taka no po prostu niezbyt istotna, bo przecież nie walczymy o życie. A tak naprawdę jak się zgłębi, co ten AZS nam robi, w jaki sposób działa na dziecko, że to jest i potworny ból, i nieustające swędzenie, i brak umiejętności zaśnięcia w nocy, odpoczynku mózgu, to jakby w całości powoduje, że to jest i choroba rodziny, ale to też jest ogromna bariera, jak była w przypadku Tosi, na przykład skorzystania z terapii, no bo gdy swędziało ją skóra, no to nie była w stanie korzystać z terapii, które są po prostu dedykowane dla dzieci z autyzmem.
Mhm.
Więc dla nas to kompleksowe zajęcie się po prostu skórą było takim kluczem też do tego, żeby otworzyć jej możliwość po prostu edukacji i rozwoju w innych obszarach.
Mhm, ale jakie objawy was zaniepokoiły? Jak to się właśnie rozpoczęło? Jak było Przebiega?
Wiesz co, miała Miała takie plamy, bardzo suche plamy na skórze i one tak wędrowały. To znaczy trudno było też powiedzieć, że były w jednym miejscu. W Tosi przypadku w większości były na policzkach i tutaj na udach, ale zdarzały się różne inne miejsca, gdzie występowały.
Ile miała lat wtedy?
Miała 2 lata. Czasami na przykład te zmiany były, nie wiem, na uchu, za uchem i tutaj akurat miały takie miejsca po prostu pęknięć skóry, czyli wręcz takich ranek, tak jakby ktoś jej naciął po prostu opuszek ucha.
Mhm. A to jest genetyczne?
Trudno o tym powiedzieć, to znaczy jedni twierdzą, że jest genetyczna i że może się przenosić, drudzy po prostu jak choroby, że nie. W Tosi przypadku my nie mamy, to znaczy ani jej rodzice jej nie mają, ani w naszej rodzinie nie występowały, Tosia ma.
Mhm. Mhm. Pewnie ta codzienność sprawiła, że stałaś się specjalistką od atopowego zapalenia skóry.
Tak, ja oczywiście bardzo dużo szukałam, korzystałam z różnych porad, non-stop zmieniałam różne leki i starałam się po prostu znaleźć rozwiązanie. I mówiąc szczerze, to rozwiązanie przy pomocy lekarzy oczywiście, no tylko wiesz, <laughs> idziesz do dermatologa, on ci przepisuje jakiś lek, ten lek nie, widzisz, że nie przynosi żadnego efektu, idziesz kolejny raz, znowu ktoś ci coś tam proponuje, znowu to nie przynosi efektu, w związku z tym zaczynasz szukać, szukasz w internecie, wchodzisz do apteki, czytasz przeróżne etykiety i po prostu ja bardzo dużo zmieniałam, też weszłam trochę w taki nurt, najważniejsze, najlepsze dla skóry atopowej są kosmetyki naturalne, czyli poszłam w jakąś takie leki jakby nie tylko ziołowe, ale to naprawdę nie przynosiło żadnego efektu i właściwie mogłabym powiedzieć, że ten problem się pogłębiał, aż doszłam do momentu właściwie i stąd ja się stałam trochę naturalną ambasadorką marki La Roche, bo najpierw się stałam jej ambasadorką praktyczną, a potem dopiero nawiązałam współpracę już fizycznie z samą marką.
Ale sama? Mhm. Mhm.
Kiedy polecono mi stosowanie dwóch konkretnych kosmetyków, tylko tych kosmetyków, odłożenie wszystkiego innego, czyli żadnego szamponu, żadnego innego dodatkowego balsamu i stosowanie jakby jednego kosmetyku do linii Lipikar właśnie do mycia skóry, a drugiego balsamu do nakładania go na skórę.
Mhm.
I jakby Tak, i to jest
To jest cały program, tak, rodziny Lipikar i o tym za chwilę porozmawiamy, ale chciałabym jeszcze wrócić do tej codzienności, bo jak mogę się tylko domyślać i pewnie ci, którzy nas oglądają, tylko mogą się domyślać, z czym mierzysz się na co dzień i z czym mierzą się rodzice dzieci zmagających się z AZS-em.
cały program. Mhm.
Powiedz, co jest w tym najtrudniejsze, bo oprócz tego, że trzeba wspierać dziecko, pielęgnować je, to jeszcze trzeba z nim rozmawiać, tłumaczyć. A jak dziecko pyta, a dlaczego ja mam taką skórę, a inni nie mają, to co odpowiedzieć?
Wiesz co, myślę, że nie ma jednej odpowiedzi. Ja generalnie jestem zwolennikiem tego, żeby o chorobach nie informować, tylko po prostu o nich rozmawiać. No wszyscy rodzimy się po prostu w różnej kondycji również zdrowotnej.
Mhm.
No i jakby plusem AZS-u w naszym przypadku, jeśli mogę tak powiedzieć, to że dzisiaj Tosia ma tą chorobę, mimo że choruje, to ma zaleczoną. W takim rozumieniu, że ona nie odczuwa dzisiaj skutków tej choroby, ale dlatego też, że jakby wciąż bardzo regularnie stosujemy całe programy pielęgnacji, czyli ja nie
Bo są takie momenty, które mogą, czy sytuacje, które mogą zaostrzyć, prawda?
Oczywiście, że są takie i ja nawet widzę, jak czasami, nie wiem, mieliśmy takie momenty, że nie wiem, wyjechałyśmy na weekend gdzieś i ja nie wzięłam ze sobą tych kosmetyków. To oznaczało, że wróciłyśmy w niedzielę i jej skóra była z powrotem zaogniona. Oczywiście nie aż tak bardzo jak kiedyś, kiedy tygodniami jakby ten problem się nawarstwiał. Natomiast po prostu pojedyncze odstawienie powoduje, że ona ma problem. Więc ja dzisiaj jestem nauczona tego jako mama, że jakby regularność pielęgnacji jest bardzo ważna. Na przykład Tosia bardzo długi czas nie mogła chodzić na basen, więc nie mogła nauczyć się pływać. I to się wydaje takie dosyć banalne. No przecież nie każdy z nas musi umieć pływać. Ale jednak, kiedy są dzieci na wakacjach i te dzieci umieją pływać, a ty nie umiesz, to to jest problem.
A teraz może chodzić na basen?
A teraz może chodzić na basen, ale też znaleźliśmy rozwiązanie po prostu w dniu, w którym ona na ten basen idzie rano, nakładam jej bardzo grubą warstwę kremu. Ta jakby ochrona lipidowa na skórze zaczyna działać. Potem jest jakby w wodzie basenowej, potem znowu myjemy jej tą skórę balsamem i balsamem myjącym i nakładamy balsam pielęgnacyjny, więc to jest takie ciągłe, codzienne pamiętanie o tej konkretnej pielęgnacji.
Czy te czynności po prostu nie stają się tymi zwykłymi czynnościami? Zwykłe wyjście na basen nie jest zwykłe.
Nie jest po prostu zwykłe. I to myślę, że to jest kluczem w tej jakby chorobie, że trzeba mieć w tyle głowy, że ona po prostu jest i nawet jeśli jej nie widać, to ona jest w tym momencie tylko zaleczona.
Mhm. Mówiłyśmy o tym, że marka La Roche-Posay ma program o nazwie Rodziny Lipikar. Ty już drugi rok wspierasz ten program jako ambasadorka.
Tak.
<laughs> Powiedziałaś, że no, stałaś się siłą rzeczy taką ambasadorką.
Siłą rzeczy stałam się naturalną ambasadorką.
To powiedz teraz, jak ten program wspiera was i kto może do tego programu dołączyć?
Jakby wszystkie informacje takie szczegółowe można znaleźć na stronie rodzinylipikar.pl. Generalnie program polega na tym, że jest ogłoszony pewien konkurs, gdzie co roku 200 rodzin jest wybieranych do programu i te rodziny mogą otrzymać od La Roche'a jakby całoroczną opiekę, jeśli chodzi o dostęp do kosmetyków, no bo po prostu ich się zużywa dużo.
I tam to jest jakby jedna z opcji. Kolejną jest, że można otrzymać, jest jedna rodzina może otrzymać całoroczną opiekę dermatologa, kolejna grupa rodzin może otrzymać pościel, która jest polecana też dla osób z AZS-em. Natomiast ja jakby podkreślam tą rolę pielęgnacji w tych kosmetykach i stąd <laughs> może to moje naturalne ambasadorstwo, że ja dopóki nie doszłam do tych kosmetyków, to naprawdę próbowałam wszystkiego. Próbowałam diety, próbowałam specjalnych ubrań, próbowałam pościeli, próbowałam dedykowanych ręczników. Jakby my to wszystko mieliśmy. Tylko jednak baza to jest po prostu bardzo dobrze ochroniona skóra.
Mhm. Czyli jak rozumiem, też w trakcie trwania tego programu sprawdzane są postępy.
Tak, sprawdzane są postępy, przy czym, ponieważ ja jestem ambasadorką, ale mam też taką, ze względu na to, że <laughs> sama sprawdzam, ale też ze względu na to, że sama prowadzę konto swoje na Instagramie i zaczęłam kiedyś mówić o tym programie sama z siebie, nie w ramach współpracy reklamowej, to zrekrutowałam <laughs> jednocześnie trochę w taki sposób naturalny bardzo dużą grupę rodziców, które pisało, ok, jak ty mówisz, to ja sprawdzę, bo nigdy tego nie próbowaliśmy, albo na przykład próbowaliśmy tylko jednego z tych kosmetyków i nie zauważyliśmy takich efektów.
Sama sprawdzasz. <laughs> Mhm. No to na pewno podnosi wiarygodność.
I teraz, jak za każdym razem, jak wracam z informacją o La Roche'u, to po prostu setki wręcz komentarzy różnych rodzin, które powiedziały, wiesz co, nie wierzyłam, a u nas też to zadziałało, więc to ja nie ogłaszam się tylko pojedynczą ambasadorką, tylko stoją za mną naprawdę setki rodzin i myślę, że to jest fajna opcja, aby kolejne osoby, po prostu kolejne rodziny mogły z tej pomocy skorzystać.
Mhm. Mhm. No myślę, że dobrostan dziecka to jest po prostu nasza, rodziców, wielka odpowiedzialność, a w takim przypadku jak wasz, pewnie odpowiedzialność szczególna. Bardzo ci za tę rozmowę dziękuję.
Ja też ci bardzo dziękuję.
Uściskaj obie córki.
Dobrze.
Siły, wytrwałości, czego życzyć? Wszystkiego.
Wszystkiego słońca.
<laughs> Siły to masz sporo. Słońca dzisiaj akurat jest przepiękne. Olga Łęgosz była w Onet Rano. Onet Rano wiem. Pięknie jeszcze raz dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Ja wam wszystkim do zobaczenia i dobrego wtorku. Jutro się widzimy.